To. Lol.
Lel.
Przez to krzesło to krzesło zielone. Oszalałem.
Oszalałem. Gwiazdy chyba krze twoje krzesło dał.
O, cały świat.
Górę i włączam kom.
Górę i włączam kompa. Ja spadam z krzesła.
Ja spadam z krzesła! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ej, medykowie, healujcie siebie nawzajem, to tak nie zginiecie.
Dobra. Healuję Rogue'a.
<laughs> Oni to zrobili.
Wspólne healowanko.
Nie wiem, czy to był jednak dobry pomysł.
No to się kameruje, no załóż te słuchawki czy coś.
No kameruje się, no.
Jego ludzie już po ciebie idą.
A tutaj ekwipunek.
Jacek, to się kameruje. No tak, zabraniam ci. No przestań. Jakbyś nagrywał na YouTube, nie nagrywałbyś takich głupot. Yy, już.
Ej, mi jakiś sąsiad... Ej, mi jakiś sąsiad właśnie puścił przez swe oczy zielone.
No.
I słyszę to!
Co ty gadasz? Uber medyku.
Uber. Więcej niż taksówka.
Uber, więcej niż medyk.
To jest robić specjalistę manewrem.
A, a kiedy to, kiedy to zmontujesz i wrzucisz?
Dzisiaj możliwe.
Ale spuściłeś bąka, więc muszę wypluć.
Przecież wszystkiego nie słychać nam na nagrywce.
No.
Puściłem bąka i on mówi, że musi to, musisz to wyciąć.
<laughs> O, ej, wygramy to! Wygramy to! Wygramy to!
Tanka! Zwycięstwo!
Jej! Woohoo! Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, no i cześć!